Witamy serdecznie pana doktora Marcina Wałdocha. Bardzo proszę o zajęcie miejsca. Na pewno już pan wie, że zasada jest taka, że ma pan 10 minut na swobodną wypowiedź, wolną wypowiedź tak zwaną, a potem będzie 20 minut zadawania pytań. Więc najpierw poproszę o tą wypowiedź na temat Instytutu Pamięci Narodowej.
Tak, wiem. Dziękuję, panie profesorze, panie przewodniczący, za udzielenie mi tych wskazówek. Szanowni panowie, członkowie Kolegium Instytutu Pamięci Narodowej. Chciałbym przede wszystkim wyrazić swoją wdzięczność za to, że mogę wziąć udział w tym konkursie, zaprezentować swoje stanowisko i koncepcję dla Instytutu Pamięci Narodowej. Ja nazywam się Marcin Wałdoch i jestem wykładowcą akademickim na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Pochodzę z Pomorza Gdańskiego, a historia od zawsze była moją pasją. Instytut Pamięci Narodowej w mojej opinii dał podwaliny pod bezprecedensowy rozwój gospodarczy Polski dzięki mierzeniu się z niełatwymi zagadnieniami, przywracaniem poczucia sprawiedliwości, przywracaniem godności ofiarom dwóch wielkich totalitaryzmów. I uważam, że to jest największe osiągnięcie, ale i też cel na kolejne lata. IPN ukazuje i ma za zadanie ukazywać prawdę o naszej niełatwej przeszłości. Bez tej tytanicznej pracy Polacy nie byliby w tak dobrym położeniu jak dziś. Dziś czują dumę narodową, dumę z własnej historii, co wprost przekłada się na rosnący patriotyzm. I uważam, że właśnie te trendy działalności IPN, które prowadzą do tych zjawisk, należy kontynuować i wzmacniać. Ja w swojej działalności od prawie 2 dekad łączę działalność naukową z działalnością publiczną i społeczną. Ukończyłem studia magisterskie na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego, studia doktoranckie na Uniwersytecie Gdańskim. Napisałem pracę doktorską pod kierunkiem profesora Andrzeja Chodubskiego o Polakach w Nowej Zelandii. Zawodowo jestem związany od około 10 lat z Uniwersytetem Kazimierza Wielkiego, gdzie pracuję obecnie jako adiunkt. Od ukończenia studiów magisterskich poświęcałem się działalności społecznej, głównie ukierunkowanej na wzmacnianie postaw patriotycznych oraz szerzenie wiedzy historycznej. Byłem założycielem i prezesem Stowarzyszenia Arkana Historii. Organizowałem zbiórki dla Polaków na Litwie, prowadziłem akcje takie jak Polska Flaga w Polskim Domu. Byłem też członkiem samorządu mieszkańców osiedla. Byłem także przez kilka lat przedstawicielem wojewody pomorskiego przy szpitalu specjalistycznym w Chojnicach, dużej jednostce leczniczej zatrudniającej ponad 1000 pracowników.
W ramach swojej pracy społecznej jako przedstawiciel wojewody pomorskiego działałem na rzecz likwidacji systemu papierowych recept oraz likwidacji systemu płatnej telewizji. Byłem też asystentem społecznym posła i jako asystent społeczny posła przygotowywałem interpelacje w sprawach publicznych, między innymi dotyczące, to były kwestie uwag do reformy Gowina, ale też i kwestii dotyczących na przykład obowiązku egzemplarza obowiązkowego. Obecnie jestem członkiem Rady Programowej Klubu Historycznego imienia generała Stefana Roweckiego Grota przy delegaturze IPN w Bydgoszczy. Pełnię też rolę sekretarza redakcji czasopisma naukowego Świat Idei i Polityki, a w przeszłości społecznie założyłem czasopismo Słowo Młodych. Byłem też inicjatorem dialogu międzyreligijnego dla upamiętnienia ofiar II wojny światowej. Inicjowałem i organizowałem prawybory parlamentarne, aby podnosić świadomość obywatelską. Byłem też inicjatorem i organizatorem Marszy Pamięci Żołnierzy Wyklętych na Pomorzu. Jestem członkiem wielu organizacji społecznych, w tym byłem też członkiem zarządu klubu sportowego, nie tylko organizacji zajmujących się historią. Społecznie podejmowałem się też przekładu książki historycznej znanej na Zachodzie, Opowieść rzeźnika profesora Waltera Smitha, która kładła kłam tak zwanym oskarżeniom o kłamstwo krwi. Organizowałem i prowadziłem liczne spotkania ludzi nauki, historyków i publicystów z mieszkańcami Pomorza. Byłem członkiem Regionalnej Komisji Egzaminacyjnej w trakcie olimpiad wiedzy o społeczeństwie. Występowałem w rekonstrukcjach historycznych i aktywizowałem do badań historycznych lokalnych pasjonatów historii. Udzielam się jako komentator społeczny i polityczny w mediach lokalnych i regionalnych, w tym też w mediach publicznych, a za swą działalność zostałem odznaczony medalem Pro Patria oraz Krzyżem Semper Fidelis. Podejmowałem też liczne wysiłki w zakresie działalności naukowej. Jestem autorem około 80 publikacji naukowych, w tym książki Chojnice 1939, która znalazła swój oddźwięk na arenie Polski. Jestem też autorem książki, która otrzymała nominację do nagrody od rektora, przepraszam, nominację do nagrody profesora Tomasza Strzembosza. Jest to książka o Chojnickim Karnawale Solidarności. Od 2022 roku jestem uczestnikiem Centralnego Projektu Badawczego Biura Badań Historycznych, któremu przewodzi pan doktor habilitowany Adam Dziuba. Wykładałem na uczelniach w Polsce oczywiście, ale także w Hiszpanii, we Włoszech, we Francji, a także prowadziłem seminarium naukowe w Nowej Zelandii na Uniwersytecie Wiktorii. W swej działalności pozyskałem także środki zewnętrzne, m.in. z Narodowego Centrum Nauki na badania oraz na organizację konferencji międzynarodowych z Ministerstwa Edukacji i Nauki. Mogę jeszcze dopowiedzieć, że <clears throat> przepraszam, że moje badania wpłynęły na zmianę prawa wyborczego, na zmianę w kodeksie wyborczym w 2018 roku w ten sposób, że w gminach powyżej 20 tysięcy mieszkańców wprowadzono system proporcjonalny w zamian za system jednomandatowych okręgów wyborczych, czyli za system większościowy. Teraz chciałbym przejść do koncepcji dla Instytutu Pamięci Narodowej.
Problem w tym, że zostały już panu tylko 4 minuty.
Dobrze, panie profesorze. Instytut Pamięci Narodowej postrzegam jako most między nauką, pamięcią, patriotyzmem i edukacją obywatelską, jako nowoczesną instytucję badawczo-edukacyjną. Uważam, że można zdynamizować działania Instytutu Pamięci Narodowej, a jednocześnie zachęcić do badań historycznych większą liczbę historyków, między innymi wprowadzając takie proste rozwiązania w zasadzie, a nie istniejące dotąd jak nagroda prezesa IPN za najlepszą książkę historyczną z XIX lub XX wieku, może za najlepszą powieść też historyczną dla popularyzacji tematu historii. Uważam też, że prezes IPN powinien podjąć bardzo ważne działania odnoszące się do próby wyprowadzenia Instytutu Pamięci Narodowej z izolacji politycznej, bo uważam, że to jest kwestia, która może poważnie zachwiać Instytutem Pamięci Narodowej w przyszłości i proponowałbym powołanie Rady Dialogu. Rada Dialogu przy prezesie IPN miałaby się spotykać raz na pół roku. Spotkania te byłyby pod przewodnictwem prezesa IPN z politykami z partii politycznych, które mają reprezentację w Sejmie. Odnośnie struktury Instytutu Pamięci Narodowej, prezes powinien w mojej ocenie gwarantować pełną wolność badawczą, ale także zagwarantować udział zespołów badawczych IPN w decyzjach programowych. W zakresie polityki kadrowej uważam, że powinna obowiązywać zasada stabilności zatrudnienia i poczucia bezpieczeństwa. Przy tym zapowiadam, że jeśli zostałbym prezesem IPN, to dokonam wewnętrznego audytu Instytutu oraz zasadności podejmowanych działań, również w ujęciu ekonomicznym. Dokładnie przyjrzę się strukturze. Bardzo mocny akcent kładę na współpracę z otoczeniem społecznym. Chciałbym powołać społecznych konsultantów Instytutu Pamięci Narodowej na poziomie powiatów, a być może także gmin, którzy mają działać na rzecz integrowania historyków, inicjowania debaty środowisk regionalistów i historyków lokalnych z IPN, ale także wpłynąć na dynamikę większą działań klubów historycznych Grota. Chciałbym zainicjować w IPN szerszą debatę międzypokoleniową. Przy tym zapowiadam, że chciałbym większej, głębszej współpracy z muzeami regionalnymi. Chciałbym też wspierać muzea prywatne. Chciałbym także wzmocnienia z poziomu oddziałów i delegatur współpracy z samorządami terytorialnymi od gminy po województwo. Uważam także, że warto zastanowić się nad otwarciem szerszym obiektów IPN, przede wszystkim sal konferencyjnych na inicjatywy historyczne z zewnątrz, szczególnie prowadzone przez organizacje społeczne. W zakresie działalności badawczej uważam, że powinniśmy uruchomić projekt wydawniczy finansujący wydanie prac naukowych badaczy spoza IPN. Poza tym powinniśmy otworzyć dwa programy grantowe. Jeden dla polskich naukowców, przede wszystkim na badania archiwalne w ramach IPN, a drugi dla naukowców z zagranicy, którzy prowadziliby badanie na materiałach IPN, na przykład roczny grant dla tak zwanych postdoków na badania, które miałyby skończyć się popularyzacją wyników tych badań w wysoko punktowanych międzynarodowych czasopismach. Chciałbym szerszych i głębszych starań na rzecz włączania badaczy spoza IPN w działania IPN w obszarze też edukacyjnym. Proponowałbym wprowadzenie programu, projektu Dumni z Polski obok projektu, który funkcjonuje Silni Polską. Chciałbym także głębszej współpracy z sektorem IT w sferze gamingu. Wiem, że projekty, które się odbyły, no nie były sukcesem Instytutu Pamięci Narodowej, ale mam na to pewne rozwiązanie. To znaczy to rozwiązanie wiąże się z inną formułą prawną tej współpracy, przede wszystkim polegającą na tworzeniu współpracy na bazie kooperacji publiczno-prywatnej, tak żeby rozłożyć też ryzyko finansowe takich przedsięwzięć, ale nie możemy tracić tych osób, które korzystają z gier komputerowych, bo 45% społeczeństwa gra i w ten sposób zdobywa wiedzę na tematy też historyczne.
Musimy już przejść do pytań.
Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania. Tak, profesor Motyka.
Dziękuję bardzo za wypowiedź. Ja chciałem zadać dwa pytania. Pierwsze, IPN od paru miesięcy prowadzi śledztwo w sprawie kłamstwa oświęcimskiego, jakiego dopuścił się europoseł Grzegorz Braun, który zanegował możliwość masowego mordowania obywateli polskich w komorach gazowych. Co, jeśli zostałby pan prezesem IPN, zrobiłby pan, żeby tego typu fałszerstwa historyczne, jawne, ostentacyjne nie uchodziły płazem? I drugie pytanie dotyczy pana koncepcji. Wspomniał pan o tej Radzie Dialogu, do której mieliby wejść przedstawiciele partii politycznych obecnych w Sejmie. Czy nie obawia się pan, że w ten sposób ta rada zamiast miejsca dialogu stałaby się miejscem sterowania politycznego, apolityczną instytucją, jaką jest IPN? Dziękuję.
Dziękuję za to pytanie. Czy mam odpowiadać na każde kolejne pytania, czy zebrać wszystkie? Jeśli chodzi o kłamstwo oświęcimskie, <clears throat> panie profesorze, w tej mierze uważam, że tamę takim zjawiskom może postawić tylko edukacja. Natomiast jeśli chodzi o działania na gruncie prawnym ze strony Instytutu Pamięci Narodowej i prezesa, to myślę, że tutaj zgłoszenie do prokuratury jest pewnym rozwiązaniem, chociaż zawsze uważam, że należy z takimi osobami rozmawiać i jeśli to dotyczy europosła, to jest to osoba o takiej randze i zasięgu społecznym, że może warto by było, żeby nawet prezes IPN wszczął jakiś dialog z taką osobą, żeby wycofała polubownie po prostu te słowa, wyjaśniając mu w trakcie spotkań, rozmów, jak naprawdę wyglądała historia Holokaustu. Odnośnie Rady Dialogu, uważam, że to jest jedyne rozwiązanie i jedyne wyjście z obecnej sytuacji kryzysowej, w której znalazł się Instytut Pamięci Narodowej. Panowie członkowie kolegium na pewno lepiej niż ja znają uwarunkowania Instytutu Pamięci Narodowej, natomiast ja, oceniając to pod względem takiej analizy politycznej, uważam, że otwarcie się na dialog z różnymi siłami politycznymi jest warunkiem koniecznym dla dalszego sprawnego funkcjonowania Instytutu. Te spotkania w Radzie Dialogu nie miałyby służyć temu, żeby politycy wpływali na procesy decyzyjne wewnątrz Instytutu Pamięci Narodowej, ale żeby nawiązano kanały komunikacji i powiem to wprost, skanalizowano by w ten sposób te wszystkie ataki, które są zupełnie bezpodstawne, bo właśnie tej komunikacji według mnie brakuje. Instytut Pamięci Narodowej w mojej ocenie jest izolowany nie tylko na szczeblu państwowym, ale on jest izolowany także przez samorządowców. Tu dalej nie zdołałem powiedzieć, bo zbyt długo mówiłem o innych kwestiach, ale właśnie ta Rada Dialogu miałaby też zejść na poziom regionów, do dyrekcji oddziałów Instytutu Pamięci Narodowej, tylko tam miałaby mieć inny wymiar. Tam miałaby mieć wymiar dialogu pomiędzy dyrektorem Instytutu Pamięci Narodowej a samorządowcami, organizacjami społecznymi. To mają być spotkania, na których te środowiska będą mogły wyartykułować swoje racje, a nawet może zarzuty czy propozycje dla Instytutu Pamięci Narodowej.
Dziękuję bardzo. Profesor Draus. Nie, Mietek, tak, Mietek. Profesor Ryba, tak.
Panie doktorze, trochę mnie interesują te kwestie z Nowej Zelandii, dzieci Pahiatua i tak dalej. Tam zdaje się niedawno zmarł ten ich legendarny taki biznesmen, który był wśród tych dzieci. Nie wiem, czy pan... Ale proszę mi powiedzieć, jak wyglądają w tej chwili badania na ten temat? To w jaki sposób obejmuje no, też to, co jest ustawowym zadaniem Instytutu Pamięci Narodowej. Tutaj tam, jeśli mówimy o tych kwestii wojennych, tak, bo to w czasie wojny jeszcze te dzieci tam się pojawiały, czy te kwestie są już rozstrzygnięte na poziomie badawczym, czy tam jeszcze toczą się jakieś badania?
Nie kojarzę tego biznesmena z Nowej Zelandii, który odszedł. Natomiast poznałem środowisko Polonii Nowozelandzkiej, między innymi pani Helena Fagan jest prawdopodobnie nadal jeszcze w Polsce, bo przybyła tutaj na wydarzenia kulturalne z córką, jest przewodniczącą Stowarzyszenia Polaków w Nowej Zelandii. I te kwestie są mi bliskie badań Polonii Nowozelandzkiej. Ja badałem archiwa skupionej w Instytucie Polskim i archiwa prywatne i archiwa w Wellington, też archiwa publiczne w Archiwum Narodowym. Mogę powiedzieć, że ta przestrzeń jest tam nadal do wykorzystania. To zależy, o czym dokładnie chcielibyśmy pisać, bo wydaje mi się, że nawet postać hrabiego Kazimierza Wodzickiego jest taką postacią, o której można by było nadal wiele napisać, tym bardziej, że natknąłem się na dokumenty ze służb specjalnych, służb bezpieczeństwa nowozelandzkich, które bardzo starały się utrudniać życie od pewnego momentu historycznego panu Kazimierzowi Wodzickiemu. Myślę, że kwestia wpływu Towarzystwa Łączności z Polonią Zagraniczną, Polonia, to jest taki temat, który zasługiwałby na odrębne opracowanie jego wpływu w relacjach do Polonii w Nowej Zelandii, dlatego że ta organizacja silnie wpływała na polaryzację tego środowiska. Także tych przestrzeni widzę sporo. Gdybym miał magistranta lub w przyszłości doktoranta, który chciałby się tym zająć, to na pewno byłoby pole badawcze, które można by było zagospodarować. Myślę, że w ten sposób chciałbym odpowiedzieć na to pytanie.
Dziękuję. Profesor Wolsza.
Panie doktorze, z pana dokumentacji wynika, że tam wymienia pan około 80 publikacji w swoim dorobku naukowym. Jaki procent z tych 80 dotyczy tematyki, która mieści się w zakresie Instytutu Pamięci Narodowej i które z tych publikacji wymienił pan by za najważniejsze, które by pan rekomendował tutaj moim kolegom z kolegium? To pierwsze pytanie. A drugie pytanie. Mówił pan, że w ramach tej swojej wizji Instytutu Pamięci Narodowej dużą wagę by pan między innymi przykładał publikacjom, które ukazywały się w wysoko punktowanych czasopismach zagranicznych. O, musimy mieć świadomość tego, że te publikacje najczęściej są płatne i tu Instytut musiałby z tego powodu zapłacić właścicielom takiego czasopisma. Czy nie uważa pan, czy na przykład w zamian nie należałoby rozwinąć na szerszą skalę w Instytucie na przykład tłumaczenia na języki obce najważniejszych publikacji przygotowanych przez pracowników Instytutu Pamięci Narodowej? Myślę tu o publikacjach na język angielski, niemiecki, no nie wiem, francuski. No może pan ma inne pomysły, chciałbym usłyszeć tutaj pana opinii na ten temat.
Dziękuję, panie profesorze, i muszę powiedzieć, że chciałbym odpowiedzieć na to ostatnie pytanie, ponieważ ono też się znalazło w tych materiałach, które przygotowałem, ale chyba nie dość dobrze trzymam ten reżim czasowy i nie zdążyłem o tym powiedzieć. Tak, jednym z moich planów byłoby to, żeby najlepsze, najciekawsze, najbardziej cenione książki wydawane przez Instytut Pamięci Narodowej, i to nie tylko te bieżące, ale też te z lat poprzednich, a nawet dekad, zostały przełożone na język angielski. Co do publikacji, które ja napisałem, których jestem autorem, to muszę powiedzieć, że wszystkie książki monograficzne, które napisałem, to są książki, które całkowicie znajdują się w zakresie ustawowym Instytutu Pamięci Narodowej. To jest książka o Chojnickim Karnawale Solidarności, to jest książka o pierwszych dniach II wojny światowej, czyli Chojnice 1939, dotyczące walki zgrupowania Chojnice w tych dniach. To jest książka o Chojnickim Karnawale Solidarności, wspomniana przeze mnie. I to jest książka o Chojnickim Czerwcu 89 jako zderzeniu, jako uderzeniu, przepraszam, fali tej demokratyzacji. Więc z moich monografii wszystkie te książki, plus jeszcze książka Bliska Antypody, to jest książka o relacjach polsko-nowozelandzkich od samego zarania tych relacji, czyli więc od podróży braci, przepraszam, ojca i syna Forsterów do nawody wokół Nowej Zelandii z kapitanem Cookiem, aż po czasy nam współczesne. Także te monografie absolutnie się w to wpisują. Poza tym spora część moich publikacji ukazywała się w różnych czasopismach naukowych.
a dotyczyła m.in. duszpasterstwa ludzi pracy i działalności Służby Bezpieczeństwa wobec nich, działalności Służby Bezpieczeństwa wobec księży, ale też napisałem kilka artykułów odnoszących się do okresu II Rzeczypospolitej. Tam przede wszystkim badałem działania polskich służb kontrwywiadowczych, badałem akcje i afery szpiegowskie, które rozgrywały się na terenie nie tylko Pomorza, ale również na całym obszarze Polski. Więc jeśli miałbym to procentowo określić, to myślę, że chyba około 50% tych publikacji to zdecydowanie wpisuje się w działalność ustawową Instytutu Pamięci Narodowej. I to wynika z moich <clears throat> rzeczywistych i od zawsze kultywowanych zainteresowań, bo tak jak powiedziałem, historia od dziecka jest moją pasją i mogę tylko podzielić się taką drobną historią, że jako dziecko marzyłem, żeby napisać książkę o tym, co się wydarzyło na Pomorzu w II wojnie światowej. W tym celu chodziłem po polach, szukałem śladów tych świadectw i napisałem taką książkę po wielu latach. Tutaj też zawarłem taką informację, o której nie powiedziałem, a która się z tym łączy. To znaczy, że w tym zakresie dziedzictwa materialnego widziałbym ogromne wyzwanie przed Instytutem Pamięci Narodowej, polegającym na tym, że są miejsca walki żołnierza polskiego, które są zupełnie zapomniane. To są schrony, to są okopy, które nadal istnieją i ich zarys jest bardzo dobry, a wykorzystując nowe techniki, na przykład teledetekcji, mamy możliwość zidentyfikowania tych miejsc, zadbania o te miejsca, zabezpieczenia ich, czy też rozwoju nawet nowych muzeów, takich muzeów regionalnych wokół tych obiektów. Czy odpowiedziałem na pytanie pana profesora? Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Jak widzę, nie ma już pytań, więc dziękujemy panu kandydatowi.